Łaska obfitego miłosierdzia. Nauczanie domowe. 20 czerwca. Drugi list do Koryntian, rozdział 8, wersety od 1 do 9. Donosimy wam, bracia, o łasce Bożej, jakiej dostąpiły kościoły Macedonii, jak to w dotkliwej próbie ucisku uradowali się bardzo i skrajne ich ubóstwo zajaśniało bogactwem prostoty. Według możliwości, a nawet zaświadczam to, ponad swe możliwości, okazali gotowość, nalegając na nas bardzo i prosząc o łaskę współdziałania w posłudze na rzecz świętych. I nie tylko tak było, jakeśmy się spodziewali, lecz ofiarowali siebie samych naprzód Panu, a potem nam przez wolę Bożą. Poprosiliśmy więc Tytusa, aby jak to już rozpoczął, tak też dokonał tego dzieła miłosierdzia względem was. A podobnie jak obfitujecie we wszystko, w wiarę, w mowę, w wiedzę, we wszelką gorliwość, w miłość naszą do was, tak też obyście i w tę łaskę obfitowali. Nie mówię tego, aby wam wydawać rozkazy, lecz aby, wskazując na gorliwość innych, wypróbować waszą miłość. Znacie przecież łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa, który będąc bogaty, dla was stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Paweł pokazuje pewien proces włączania się w dzieło miłosierdzia. I ten proces polega na trzech krokach. Ofiarować siebie Panu, podjąć współpracę z innymi i wykonać to dzieło miłosierdzia, które jest do zrobienia. Trzy takie elementy. Dlaczego Paweł o tym wspomniał? Dlatego, że Kościół w Koryncie był bardzo taki dynamiczny, był bardzo charyzmatyczny, był bardzo rozmodlony, uduchowiony. I mogło się zdarzyć, że przy tak pięknie funkcjonującym i modlitewnie kwitnącym Kościele zdarzałyby się osoby, które by przymierały głodem, które by po prostu nie miały zapewnionych podstawowych środków do życia. I dlatego Paweł mówi o pewnym dziele, o posłudze, o łasce obfitego miłosierdzia. Obok tych modlitewnych, charyzmatycznych, pięknie rozwijających się dzieł musi też być w Kościele pięknie rozwijające się dzieło miłosierdzia. Dlatego zachęca Paweł tych, którzy rozumieją te duchowe kroki. Najpierw oddajemy się Bogu, do współpracy, do dyspozycji. Zrób z nami, Boże, to, co chcesz. Ta modlitwa jest cały czas taka, nazwijmy to, po linii Koryntian charyzmatyczna. Boże, wszystko Ci oddajemy. I Paweł mówi, dobrze, to oddajcie swoją dyspozycyjność Umiejętność współpracy z innymi, z tymi, którzy już zaczęli coś robić w dziedzinie miłosierdzia, dzielenia się, pomocy innym. Dlaczego? Dlatego, że wy nie będziecie budować tych struktur. Może waszym charyzmatem większym, dużo mocniejszym jest właśnie modlitwa, jest uwielbienie, jest posługa charyzmatami, które objawiają się przez uzdrowienie, przez czynienie znaków, cudów. Tak, to prawda, ale są też charyzmaty dzielenia się, które będą rozwijać inni. Więc wy w swoim czasie, na swoim poziomie włączcie się do tego właśnie dzieła i wykonajcie tę drobną rzecz, aby być gotowym podzielić się, aby być gotowym przyjść z pomocą. Widzimy, Paweł jako mądry pedagog pokazuje, że Kościół musi być w równowadze i nasza posługa w jakiejś dziedzinie bardzo rozwinięta nie może pomijać innych, którzy działają w innych przestrzeniach, też potrzebnych Kościołowi, człowiekowi i wspólnocie. Więc Paweł modli się i życzy sobie, aby Koryntianie obfitowali również w tę łaskę ofiarnego miłosierdzia. Może ty też masz taką tendencję, jak Koryntianie, pięknej modlitwy, charyzmatycznego uwielbienia. I potrzeba być może takiego zwrócenia uwagi na to, że inne działalności też są ważne. Więc trzeba by im zrobić miejsce i uczyć się współpracy z tymi, którzy te charyzmaty rozwijają i tę działalność prowadzą. Zadanie dla ciebie na dziś. Dołącz do kogoś, kto podejmuje dzieło miłosierdzia. Na swoim poziomie, przez drobny gest, znak albo jakąkolwiek sumę pieniędzy. Dołącz, żeby zobaczyć i docenić to, co robią inni i do czego innych Pan Bóg też powołuje. Niech Ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.